Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się czemuś, co zaczęło się od zwykłego listu do przyjaciółki, a stało się, no cóż, globalnym manifestem. Chodzi o feministyczne rodzicielstwo i jedno, z pozoru bardzo proste pytanie.
I oto ono. To właśnie to pytanie zadała autorce jej przyjaciółka Ijeawele, zaraz po tym, jak na świat przyszła jej córka. Taka prosta, ludzka prośba o radę, a okazała się iskrą, która zapaliła coś naprawdę wielkiego, coś, co poruszyło cały świat.
I właśnie w tym tkwi cała magia. To nie jest jakiś tam suchy, akademicki podręcznik. To jest list, bardzo osobista, intymna odpowiedź. I co najciekawsze, jego uniwersalność sprawiła, że te rady, pierwotnie przeznaczone dla jednej osoby, nagle zaczęły rezonować z ludźmi na całym świecie.
Zanim więc przejdziemy do samych rad, zatrzymajmy się na chwilę przy tej formie, bo to, że to jest list, ma ogromne znaczenie. Nadaje całości taki ciepły, bardzo bezpośredni ton. Dzięki temu ma się wrażenie, jakby ta pełna troski porada była skierowana prosto do nas.
No dobrze, to zanurzmy się w sedno sprawy. Co jest tym feministycznym założeniem? Adichie od samego początku stawia sprawę jasno. Tu nie chodzi o jakąś skomplikowaną teorię. Chodzi o świadome, praktyczne, codzienne wybory. Te małe rzeczy, które tak naprawdę kształtują młodego człowieka.
I zanim pójdziemy dalej, ustalmy jedną rzecz. Definicję, którą posługuje się autorka. Jest naprawdę prosta i klarowna, bez żadnych zbędnych dodatków. Feminizm to po prostu wiara w pełną równość. Społeczną, polityczną, ekonomiczną. Kropka. Nic więcej, nic mniej.
I to jest chyba kluczowe przesłanie. Celem nie jest stworzenie jakiegoś ideologicznego żołnierza z etykietką feministka. Absolutnie nie. Chodzi o to, żeby dać dziecku narzędzia. Narzędzia do bycia autentyczną, pewną siebie i po prostu świadomą swojej wartości, pełną osobą.
Ale uwaga, jest tu pewna pułapka. Adichie nazywa ją feminizmem light. Co to takiego? No, to jest taka pozorna równość, pełna warunków i gwiazdek. Trochę jak w tym powiedzeniu mężczyzna jest głową, ale kobieta szyją. Niby równo, ale nie do końca. A prawdziwy feminizm, o którym mówi autorka, nie idzie na takie kompromisy. Chodzi o pełną, bezwarunkową równość.
No właśnie, i tu dochodzimy do absolutnie kluczowej sprawy. To wszystko zaczyna się w domu, od tego, co dziecko widzi każdego dnia. Bo, no cóż, równości nie da się wykuć na pamięć z książek, jeśli nie widzi się jej w praktyce, u samych rodziców.
Więc Adichie daje nam trzy takie fundamentalne, bardzo praktyczne kroki. Po pierwsze, autentyczność. Trzeba być po prostu pełną, szczerą osobą. Po drugie, partnerstwo, czyli prawdziwy, równy podział obowiązków. I wreszcie po trzecie, trzeba aktywnie odrzucić te wszystkie ograniczające schematy i stereotypy.
I zobaczcie, jak ważny jest tu sam język. Ten przykład to doskonale pokazuje. Kiedy słyszymy, że ojciec pomaga przy dziecku, co to tak naprawdę sugeruje? Ano to, że główny ciężar i tak spoczywa na matce, a on tylko, no, pomaga. Adichie mówi jasno, to nie jest żadna pomoc, to jest współodpowiedzialność, równa.
To jest chyba jedno z najmocniejszych i najbardziej bezkompromisowych zdań w całej tej książce. To jest, można powiedzieć, sedno tego manifestu. Argument w stylu, bo jesteś dziewczynką albo chłopcom nie wypada, nigdy, ale to przenigdy nie powinien być usprawiedliwieniem dla jakichkolwiek ograniczeń.
Skoro już mowa o odrzucaniu ról płciowych, to naturalnie przechodzimy do kolejnego potężnego narzędzia – do języka. Adichie bardzo mocno podkreśla, że słowa, których używamy na co dzień, wcale nie są neutralne. One aktywnie budują i kształtują rzeczywistość, zwłaszcza w oczach dziecka.
Adichie wskazuje tu na kilka konkretnych pułapek. Zastanówmy się, dlaczego asertywną dziewczynkę często nazywa się władczą, a tak samo asertywnego chłopca liderem. To jest ta sama cecha. Dalej przestrzega przed takim subtelnym wciskaniem, że małżeństwo to jakiś ostateczny cel, życiowa nagroda. I w końcu coś, co może wydawać się niewinne. Słowo księżniczka. Brzmi miło, ale niesie za sobą cały bagaż oczekiwań na bierność, na bycie uratowaną.
Dobra, teraz przechodzimy do sugestii, którą sama autorka uważa za, no, może nawet najbardziej rewolucyjną ze wszystkich. Chodzi o uwolnienie dziewczynek od tej wszechobecnej presji bycia lubianą, lubianą za wszelką cenę.
No właśnie. Ucz ją, by nie dążyła do bycia lubianą. To jest naprawdę radykalna zmiana perspektywy, prawda? Zamiast tresować dziewczynki w zadowalaniu innych, Adichie mówi, uczmy je, jak być sobą. Po prostu.
I Adichie bardzo dokładnie wyjaśnia, dlaczego ta presja jest tak niszcząca. Bo co się dzieje, gdy ktoś za wszelką cenę chce być lubiany? Tłumi swoją autentyczność, ogranicza asertywność, boi się walczyć o swoje, żeby kogoś nie urazić. To hamuje ambicje. A co najgorsze, dławi prawo do złości i do mówienia nie. A przecież złość to normalna, ludzka emocja.
Więc jaka jest alternatywa? Jaki jest ten pozytywny cel? Zbudowanie silnego, wewnętrznego poczucia własnej tożsamości, takiego, które nie jest zależne od lajków, od zewnętrznej aprobaty, od opinii innych. To jest właśnie fundament prawdziwej wewnętrznej siły.
No dobrze, to podsumujmy. Do czego to wszystko prowadzi? Jaki jest ten ostateczny cel, ten dar, o którym mowa w tytule tej sekcji?
Adichie sprowadza to wszystko do prostego, ale niezwykle głębokiego wniosku.
Takie feministyczne rodzicielstwo to nie jest żaden radykalny, ideologiczny akt. To jest akt miłości i zdrowego rozsądku. To po prostu praktyczne podejście, które ma na celu prawdziwe dobro dziecka.
Więc raz jeszcze, jaki jest ten ostateczny cel? Nie chodzi o to, żeby wychować jakąś superbohaterkę czy wojowniczkę. Chodzi o wychowanie pełnej osoby, kompletnego człowieka. Kogoś, kto jest świadomy swojej wartości, kto jest zdolny do miłości, do empatii, ale też jest asertywny. Kogoś, kto po prostu wie, że zasługuje na wszystko, co najlepsze w życiu.
I na koniec warto zadać sobie to pytanie. Manifest Adichie podpowiada, że być może tym najcenniejszym darem jest po prostu wolność. Wolność bycia sobą, bycia tą pełną osobą, wolną od ciasnych klatek stereotypów.